1993 roku odbyła się w Warszawie Międzynarodowa Konferencja Jakość Narodzin, Jakość Życia. I ta konferencja zwróciła uwagę na to, że jak będą wyglądały narodziny, tak będzie wyglądała po prostu jakość życia kolejnych pokoleń. Myślę, że ta konferencja była po prostu bardzo ważnym takim wydarzeniem, które zainicjowało wielką rewolucję położniczą. I do tej pory, to było już trochę dawno, ponad 30 lat temu, do tej pory bardzo dużo, bardzo dużo udało się zrobić w tej kwestii. Może młodym ludziom, którzy tutaj siedzą, trudno jest sobie wyobrazić, trzeba było walczyć o takie rzeczy, żeby mąż mógł być obecny przy porodzie. Bardzo wiele przez te 30 lat udało się osiągnąć. Zaniechano takich upokarzających działań jak golenie czy lewatywa w trakcie porodu. Zaczęto szanować prywatność poprzez to, że porody pojawiły się już teraz w pojedynczych pokojach. Stopniowo są zmniejszane sale porodowe, bardzo rozwinął się cały węzeł sanitarny. Doprowadzono też do tego, że w końcu zaczęto szanować prawa pacjenta. Wprowadzono powszechną praktykę bezpośredniego kontaktu matki z dzieckiem. No i oczywiście, co bardzo się przekłada na inicjowanie wczesnej laktacji i powodzenia w tej laktacji przez ustalenie 10 kroków do udanego karmienia piersią. Wprowadzono taki system, że dzieci już są matki z dziećmi, że dzieci są cały czas już z matkami w szpitalu. No i oczywiście to wszystko, co się zadziało, zostało jakby finalnie usankcjonowane rozporządzeniem ministra zdrowia w 2018 roku w sprawie standardu organizacji opieki okołoporodowej, która zobowiązuje te wszystkie publiczne placówki do tego, żeby właśnie respektować te prawa, zapewnić kobietom dostęp do znieczulenia, żeby uwzględniano również tak zwany plan porodu, jeszcze później o tym wspomnę, że obecność osoby bliskiej również powinna być przy porodach zabiegowych, jeśli takie są potrzeby kobiet. No i oczywiście dotyczy to również nieprzerwanego kontaktu, dostępu rodziców do dziecka, kiedy potrzebuje ono przebywać w oddziale intensywnej terapii noworodka. No i przede wszystkim odwiedziny w szpitalu. Kiedyś to wszystko było niedostępne i to są jakby osiągnięcia na dzisiaj, ale to nadal nie jest wszystko. Potrzeby i oczekiwania kobiet nadal rosną.